Witam wszystkich bardzo serdecznie. A właśnie mi się teraz przypomniało, to tak pojedziemy po całości. Trochę tak na lajcie. Słuchajcie, ludzie boty, ludzie boty z COVID. I tak jak już na wielu, wielu moich filmach mówiłem zawsze, że usłyszycie to pierwszy raz na moim kanale. Ja już mam tych pierwszych razów to bardzo dużo. <laughs> Jasnowic. Tak, jasnowic. Powiem wam tak. Będziecie słuchać nieraz z zewnątrz, ze, z wszystkich stron, jak boty będą mówiły o śmierci na COVID, że ktoś tam się poszedł do szpitala, przeważnie w szpitalu. Dwa, trzy dni i po zawodniku. No i e, trzeba się naprawdę zabezpieczać, e, szprycować wszystkim coś, co tylko nam dadzą starsi bracia z zachodu, co nam przywiozą jakikolwiek, mm, jakikolwiek gnój, to wszystko trzeba sobie wstrzykiwać do żył i będzie dobrze. To jest co innego, ale nie o tym mówię. Słuchajcie, e, ktoś powie, no ale co to ma być te, te pierwsze? Otóż słuchajcie, przyjrzyjcie się i posłuchajcie, ja już trafiam w ciemno, sto na sto. E, miałem spot- spotkania, rozmowy. A już mało spotkań to nie mam, bo bardziej <laughs> rozmowy przez telefon lub... Tu i tu zmarł. Ostatnio, ostatnio miałem taki przypadek. Facet zmarł, siedemdziesiąt osiem lat, coś w tym stylu. No już starszy człowiek, co nie? Ale normalnie funkcjonował, miał astmę. I w związku z tym, że miał astmę, yy, poszedł do szpitala, w końcu go przyjęli, jeszcze pasowało, bo tam i gorączka się pojawiła, to grało, to już super. No i telefon rodzina dostaje po trzecim dniu w szpitalu, że już jest, mm, człowiek odszedł, trzeba się przygotować, tam wiecie, folię, tu zero, bo to na skowyt, oczywiście na skowyt, zmarł, to nic innego, na skowyt. W domu wychodził człowiek, zmarł. Cały czas czekamy, a więc powiem wam tak, wszystkie śmierci z kowita dziwnym trafem, to znaczy nie są dziwne, dla mnie to nie są dziwne, eee, odbywają się wszystkie zgony, praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent zgonów na skowyt, to e, ich miejsce ma w godzinach nocnych. Zobaczcie. Prawie każdy przypadek, ja strzelam już w ciemno, słyszę o, o i tam zmarł, i cuda nie widzi, i jak już człowiek się wygada mi, to ja zawsze pytam się, a zmarł w nocy? Hmm, kurczę, zaraz, mówiłem, wiem, gdzie tam, tu już zmarł, no. No tak, tak, o pierwszej w nocy, tak, o pierwszej w nocy, o drugiej w nocy, o trzeciej w nocy. Pamiętacie mój film z kwestii kompresorów? Przecież ja to o tym mówiłem, że te śmierci będą następować właśnie w nocy. Znaczy niekoniecznie w nocy, ale mniej więcej tak wygląda ta sytuacja. Obchód wieczorny, ustalamy człowieka, patrzymy, czy się metryka zgadza. Jak jeszcze ma jakieś dolegliwości oddechowe, no to odpowiedni zastrzyk.
pod kompresor. I tak jak kiedyś powiedziałem w swoim filmie, taki kompresor e, pracuje od trzech do pięciu godzin. No, efektywnie. Efektywnie dla starszych braci z episkopatu. Episkopat też jest zadowolony z tego tytułu, że mm, oni też e, mają z tego profity finansowe. Tak, tak widzicie. Także kostucha skowytowa krąży nocą. Jeszcze pytanie brzmi, ale to nie, no może tak rzeczywiście i tak dalej. Słuchaj, powiem wam tak, dlaczego w nocy? Otóż w nocy nie ma świadków, nie ma świadków, nikt nie widział, nikt nie słyszał. Człowiek w ciszy odchodzi, można tylko przyjść, wypisać akt zgonu, dziękuję. Tak to się wszystko w tej chwili w kraju odgrywa, rozgrywa. Kwestia historyczna też zagaję, słuchajcie, no po to, że e, ktoś powie, nie, to jest bajer. To tak jak tak mówili kiedyś w latach czterdziestych, nie, nie. Jeżeli my Polacy, my Polacy, mówię, jako naród, mówiliśmy pewnym sąsiadom, że oni was tam będą pakować do pewnych komór i zostanie z was proch, nie, nie, to jest niemożliwe. Ten pan oficer w czarnym mundurze, to, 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 to on jest mądry i inteligentny. Oni nas przesiedlają do innego ośrodka. My w końcu, w końcu zaczniemy normalnie żyć, a nie z wami pol, pol, poliniaczkami, polskimi pastuchami. No i szli. Słuchali się do ostatniego dzwonka, jak to się mówi. Aż już wiecie, tam rygel był zasunięty i otwarty był prysznic z góry. I też nikt nie wiedział, jaki to ma związek. To ma taki związek, że to, to też nikt, nikt nie wiedział, nikt nie słyszał, nie było świadków, wszystko, zakaz fotografowania, zakaz e, jakikolwiek, tylko aby były notatki, bo trzeba było się rozliczyć z koleją, szczególnie francuską i tak dalej. To tutaj się rozliczali e, bardzo sumiennie i to samo tutaj. Ktoś powie, no nie ma to związku, no ma to związek. Słuchajcie, nie wolno, jest zakaz odwiedzin, tak? Zakaz odwiedzin. Nie możesz przyjść do chorego. Chory jest w szpitalu, ale ty nie możesz go odwiedzić. Jest zakaz. On może wyjść, może przez telefon nawet z tobą pogadać, ale ty nie możesz mu przynieść tego przysłowiowego, przysłowiowego rosołku. Nie możesz też yy, zainterweniować, jeżeli widzisz, że twój chory nie, dzwo-, nie odzwania, no to on ci powiedział, że jest w ciężkim stanie. Ale nie wolno ci go odwiedzić, nie wolno ci go zobaczyć. Nawet zwłok ci nie pokażą, nawet nie pozwolą ci, co, co gorsza, boty, które niczym się już nie różnią w zasadzie od tych, od tych, co tam paluszkiem pokazywali na lewo i prawo, tych e, doktorów, tu mamy lekarzy, tu mamy doktorów, którzy stali na rampach i pokazywali na lewo, na prawo. To samo tutaj. Nie wolno ci nawet zwłok pokazać. Nie mowa już o jakiejś sekcji i ustaleniu przyczyny zgonu. Nie, tego nie wolno. My ludzie o tym wiemy, dla botów wszystko gra i wszystko będzie grało. Grało i buczało. Także to będzie to.
Jeszcze wam nagram film, ale to będzie kolejny film. Dlaczego? Ale pytanie właśnie, o. Jak myślicie, dlaczego ustalili starsi bracia limit szpryc-, szprycery od szesnastego roku życia? Teraz podobno przesunęli od trzynastego. Czym to jest spowodowane? To jest pytanie do Was, moi drodzy. Także pomyślcie nad tym. No bo ja wiem, dlaczego jest, dlaczego, ale to nagram kolejny film. Trzymajcie się, na razie.